Biblię I zobaczyć i swój wzrok na Słowo Boże. I na początek chciałem odczytać Słowo zapisane w Ewangelii Marka w trzecim rozdziale, pierwszych sześciu wiersza. Ewangelia Marka, rozdział trzeci. Czytamy Słowo Boże, pierwsze pierwsze. I wstąpił znowu do synagogi, a był tam człowiek z ustą ręką. I podpatrywali go, czy uzdrowi go w Saba, aby go oskarżyć. Wtedy rzekł do człowieka, który miał usłą rękę: Wyjdź na środek. A do nich rzekł: Czy wolno w Saba dobrze czynić, czy źle czynić. Życie zachować, czy zabić. A oni milczeli. I spojrzał na nich z gniewem, zasmucił się z powodu zatwardziałości ich serca i rzekł owemu człowiekowi. Wyciągnij rękę. I wyciągnął, i ręka jego wróciła do dawnego stanu. A faryzeusze wyszedł, zaraz naradzali się z Herodianami, jakby go zgładzić. W liście do Hebrajczyków czytamy, że ostatnio okresu tych dni, Bóg przemówił przez syna swego, którego ustanowił dziedzicę wszech rzeczy. Bóg przemówił przez syna swego. Gdy tak patrzymy na to, co działo się w minionych dniach, jak ludzie świętowali narodziny Jezusa, jak wspominali, jaką radością wielu to czyniło. Wiecie, czasami niektórzy mówią, gdyby Jezus dzisiaj się narodził, to byłby zupełnie inaczej przyjęty jak wtedy. Ale czy naprawdę byłby inaczej przyjęty? Nie. Być może jeszcze gorzej by potraktowano go. Jak wtedy? To, co dzisiaj oglądamy, widzimy, robimy, to w niczym nie odzwierciedla tego stanu, tej sytuacji, jaka miała miejsce wtedy. Bo czytamy, że zaraz po narodzeniu rodzice Musieli brać to dzieciątko, uciekać do Egiptu, ponieważ nie może od razu zaczęło czychać niebezpieczeństwo. Pojawili się ludzie, którzy chcieli go zgładzić. Nie chcieli dopuścić do tego, żeby wykonał wolę Ojca. Jako dzieciątko chcieli zgładzić. A to czynili z namowy swego Ojca którym był i jest szatan, diabeł. Ja Który jest ojcem wszystkich, którzy nie przyjmują Chrystusa. I pan Jezus mówi: Wy czynicie wolę ojca swego. Wy postępujecie według jego pożądliwości, jego pragnień, jego zamiarów. Dlaczego Bóg? Dlaczego? czy Bóg musiał uczynić taki krok? Czytamy przed potopem, gdy złość bezprawie zaczęło dosięgać nieba, Bóg postanowił zniszczyć cały świat. Zniszczyć wszystkich. Wszystkich bezbożnych. Bo wtedy znalazł jedynie parę osób, które były sprawiedliwe. A tak wszyscy byli bezbożni. I Bóg postanowił zniszczyć. Wiecie, dzisiaj bezbożność zaczyna sięgać nieba. Grze coraz bardziej zaczyna wypełniać ten świat. Przenikać życie każdego człowieka. I nieraz słyszę, dlaczego Bóg nie grzmi, jak niektórzy ludzie mówią. Wiecie, często takie słowa słyszę. Dlaczego Bóg nie grzmi, gdy widzi to, co się dzieje? Dlaczego Bóg zamiast tego posyła swojego syna? Nie oszczędził nawet Jego, ale za nas wszystkich go wydał. Dlaczego? Dlatego, że Bóg, pomimo grzechu, który zawładnął życiem człowieka, jednak nie chce śmierci niczyjej, nie chce Twojej śmierci. Nie chce śmierci żadnego grzesznika, żadnego człowieka. Bóg chce, aby każdy mógł dostąpić z Wiecie, i dlatego to są Syna swego, ponieważ nie ma upotowania śmierci bezbożnego. Czym Bóg ma upodobanie? Raczej w tym, by się bezbożny odwrócił od swojej drogi i żył. Żył dla Bożej chwały. Bóg nie chce, aby ktokolwiek zginął, lecz chce, aby wszyscy przyszli do upamiętania, a tak Bóg umiłował świat. Że Syna swojego jednorodzonego dał, Aby każdy, każdy, ale który każdy, kto uwierzy, miał życie wieczne. Bo nie każdy tak naprawdę przyjmie Jezusa. Większość będzie tych, którzy nadal odrzucają Jezusa. I dzisiaj ten świat, który tak radośnie obchodzi przyjście Jezusa na ziemię, coraz bardziej staje się bezbożny. Coraz bardziej staje się wrogim Bogu. I nie tylko Bogu, ale Jezusowi, którego narodziny obchodzi. Dzisiaj ludzie odrzucają Bożą światłość, odrzucają Chrystusa, który przyszedł na życie wieczne. I nadal gardzą Bożą łaską i miłością. Ale to nie jest tak, że skoro Bóg jest miłością, to On wszystko zaakceptuje i pewnego dnia, bez względu na to, jak będę żył, powie, chodź do mojego domu. Nie. Kto wzgardzi Bożą miłością, kto poddepcze Bożą miłość, objawioną w Chrystusie na krzyżu Golgoty, dlatego nie ma ratunku. Ale ciąży wyrok wiecznego potępienia. Bóg widział drodzy, że ludzie bardziej umiłowali ciemność, umiłowali grzech i podążają drogą na wieczne potępienie, nie zważając na Bożych posłańców, Bożych proroków, przez których do nich przemawiał wielokrotnie. Lecz człowiek ciągle odrzucał Boże poselstwo, Bożą miłość. Odrzucał i prześladował tych, Którzy w imieniu Bożym szli i nieśli w Boże poselstwo. A w końcu, jak mówi Pan Ewangelista, Bóg posłał do nich syna swego umiłowanego, mówiąc: Może tego uszanują. Może tego uszanują. Bóg przysyła, posyła syna. Z nadzieją, że Ty uszanujesz Jego syna, że Ty uszanujesz Jego ofiarę, przyjmiesz i swoje życie poświęcisz na niego. Nadszedł czas, gdy ta prawdziwa światłość, która świeca każdego człowieka, przyszła na świat, Czytamy: Bóg objawił najwyższy wyraz swojej miłości, drodzy, gdy posłał syna swego ubliżonego aby przez Niego przemówić do ludzi, przemówić do nas, do Ciebie, do mnie, przemówić do każdego. I aby wezwać poprzez Niego do upamiętania, do pojednania się z Nim. No, a co ludzie, gdy ujrzeli Syna Bożego, co oni powiedzieli? Ujrzeli Syna, a gdy ujrzeli Syna, mówili między sobą, to jest dziedzic, może zabijmy Go, a posiądziemy dziedzictwo Jego. Na świecie był, świat przezeń powstał, lecz świat go nie poznał. Do swej własności przyszedł, ale swojej go nie przyjęli. Taka była postawa ludzi wtedy, dwa tysiące lat temu. A czy dzisiaj jest inaczej? Nie. Jeszcze gorzej, bo dzisiaj mało kto chce słuchać Ewangelii o Chrystusie. W Ewangelii Krzyża. Dzisiaj ludzie wolą się bawić, cieszyć, radować tym doczesnym życiem. Nawet chrześcijanie, to ja się tak przerażenie mi ogarnia, też zwróciłem uwagę, tam nie będę mówił wszystkiego, gdy zaprasza się na wspaniałe zabawy taneczne z duchem świętym. To dzisiaj chrześcijanie robią tej w internecie, poczytajcie sobie. Nie będę opowiadał wielu rzeczy, bo aż przykro powtarzać coś takiego. Tak dzisiaj świat chrześcijański traktuje Chrystusa. Jezusa. Czy lepiej od tego, jak wtedy w Betlejemu? Nie, jeszcze gorzej. Drodzy, od samego początku, tak naprawdę Syn Boży spotykał się z nienawiścią. Jego śmierci pragną Herod. Jego śmierci pragnęli przywódcy religijni. Jego śmierci pragnęli tak naprawdę wszyscy. Ludzie wiedzieli, że Jezus jest od Boga. Bo czytamy i mówili: jakże może człowiek grzeszny dokonywać takich cudów? Gdyby ten nie był od Boga, nie mógłby nic uczynić. Wiedzieli, że Jezus przyszedł od Boga, ale nienawidzili go. Chcieli jego śmierci. Wiedzieli, że Jezus to, co mówił i czynił, jest dobre. Ale pomimo tego byli pełni nienawiści i gotowi do uczynienia wszystkiego, aby tylko zniszczyć Jezusa. I Pan Jezus stawia przed paryzoszami chorego człowieka. I zadaje im pytanie, czy w sabbat można czynić dobrze czy źle? Oni wiedzieli dobrze, ale milczeli. A oni milczeli. Wiedzieli, że Jezus miał rację, ale ich to nie obchodziło. Oni chcieli jednego śmierci Jezusa. A Bafarezułsze, wyszedłszy zaraz, naradzali się z Herodianami, jakby go zgładzić. Tłumy ludzi chodziły za Jezusem. Dlaczego? Czy dlatego, że umiłowali Jezusa? Czy dlatego, że chcieli zbawienia? Czy dlatego, że chcieli żyć w światłości Bożej, w światłości, która objawiła się światu? Nie. Oni chodzili za Jezusem, bo chcieli sensacji. Chodzili za Jezusem, bo chcieli cudów. Chodzili za Jezusem, bo chcieli chleba. I tak długo, jak długo Jezus im tak to dawał, tak długo chodzili za nim. Pokolenie to jest pokoleniem złym. Znaku szuka, ale inny znak nie będzie mu dany, jak tylko znak Jonasza. W jednym miejscu Jezus mówi, szukacie mnie. Dlatego, że jedliście chleb i nasyciliście się. A to Jezus zaczął stawiać wymagania i mówić o wymaganiach, jakich wymaga droga, która kroczy do Bożego Królestwa. To wielu uczniów Jego zawróciło i już z nimi Czy dzisiaj jest inaczej? Nie. Dzisiaj taka sama postawa jest ludzi wobec Jezusa. Taka sama postawa wielu chrześcijan, wielu pobożnych ludzi jest wobec Jezusa. Chcą go, ale mają określone cele. Dlaczego chcą? Nie dlatego, żeby go naśladować, nie dlatego, żeby być naśladowcą Jezusa w jego śmierci. A Paweł mówi co? Dążył do tego, aby upodobnić się do Jezusa w czym? W jego śmierci. Aby życie Jego w nim się uwidoczniło. Mówię, czy dzisiaj Boże życie uwidacznia się w Twoim życiu, w naszym życiu? Czy Boże życie jest widoczne? Życie to nie stanie się poprzez jakieś religijne nasze działania, poprzez tą zewnętrzną pobożność, poprzez to, że będziemy coś w tym czy innym z Boże Kościelu coś czynić? Nie. To się będzie uwidaczniało wówczas, gdy śmierć Chrystusa wyciśnie swoje piętno na naszym życiu. To jest droga do tego. Ludzie od samego początku, objawienia się Syna Bożego, Pana Jezusa Chrystusa, tak naprawdę pomimo pozornej sympatii i uwielbienia dla Niego, byli zaślepieni nienawiścią. Nienawiścią do Jezusa, która z upływem czasu Przerodziła się wręcz w obsesyjną nienawiść. Za wszelką cenę chcieli go usunąć ze swego życia, bo ta światłość była dla nich przerażająca, bo w tej światłości widzieli swój Ale oni mówili, że nie, wszystko jest dobrze. Ta nienawiść osiągnęła swoje apogeum tam na krzyżu Golgoty potem się obróciła wobec naśladowców Chrystusa. Lecz oni wołali głośno tymi słowy, ukrzyżuj Go, ukrzyżuj Go! A krzyki ich wzmagały się, a gdy przybili Go do krzyża. Ci, którzy przechodzili mimo bluźnili Mu, wyśmiewali się z Niego, urągali Mu. To co mówi psalmista. A co czyni Jezus? A co, wisząc, wisząc na krzyżu. W bólu i cierpieniu. Modli się o swoich prześladowców. Znaczy jaka postawa. Modli się o swoich prześladowców. Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Znaczy, czy sytuacja wymknęła się spod Bożej kontroli? Czy Bóg stracił kontrolę nad tym, co się działo w tym momencie i dzieje dzisiaj na świecie? Nie. Czy Bóg stracił władzę i panowanie nad tym światem, na tym, co się dzieje? Gdy widzimy tą wszelką bezbożność, nieprawość, nienawiść, wrogość do Boga i do naśladowców Chrystusowych? Nie. Absolutnie. Żadna z tych rzeczy nie ma miejsca. Bóg, drodzy, ani na moment nie stracił panowania nad tym, co się stało i co się dzieje dzisiaj. Nic, ani jedna rzecz tak naprawdę nie stało się bez woli Boga. A to wszystko się stało, aby się wypełniły pisma prorockie. Każde słowo, które Bóg wypowiedział, musi się wypełnić. I czy to się podoba nam, czy nie, każde słowo wypełni się co do joty. Żadne słowo nie przeminie, a się wypełni. Bóg jest niezgłębiony, drodzy. Bóg jest doskonały w swoim działaniu, w swoim ciele. Bóg nie przegrał, ale to Bóg wykorzystał nienawiść ludzką, aby zrealizować swój plan plan odkupienia człowieka. Tam na krzyżu Golgoty Bóg objawił swoją wszechpotężną miłość. Miłość, która pokonała nienawiść, miłość, która pokonała wrogość. Miłość, która pokonała złość, ponieważ, jak tam nie ma większej miłości na to, jakby to życie swoje kładzie za przyjaciół swoich. Ta przeogromna, niepo, niepojęta, wszechogarniająca miłość Boga, objawiona na krzyżu Golgoty. Boża miłość wobec ludzkiej istoty, wobec siebie i mnie, dziś zaprasza właśnie każdego z nas. Do współudziału w śmierci Chrystusa. Abyś uczestniczą w cierpieniach jego, stał się podobnym do niego w jego śmierci. Tego pragnie Bóg. Aby upodobnić nas do syna swojego. O, często była pewna, chcę być jak Jezus, taka pieśń, pamiętam, gdzieś często śpiewaliśmy w młodzieżowych, w takie, Chcemy być podobni do Jezusa. Ale czy naprawdę chcemy być podobni do Jezusa? W czym? W śmierci Jego. We wszystkim się o śmierci. Ale tego Bóg nigdy nie zaakceptuje. Drodzy, Boża miłość, objawiona w Bożej świętości i sprawiedliwości na krzyżu Konkordy, pragnie przede wszystkim całkowitej śmierci naszej. Całkowitej śmierci dotychczasowego, starego grzesznego życia, porządliwościach, upodobaniach tego świata, po to, aby móc obdarzyć nas nowym życiem i wprowadzić sferę Bożej świętości, miłości i światłości. Ta Boża miłość wnosi, drodzy wzranione, skrócone i utrapione cierpienie i bólem serca. Boży pokój, bożą radość i wspaniałą nadzieję życia wiecznego w domu ojca w niebie. Kiedyś rozmawiałem z dwiema osobami, pamiętam, te dziewczyny, liderki takiego ruchu, odnowy w duchu, to było dawno. No i wszystko, co mówiłem o zbawieniu, o bogu, wszystko przyjmowały, tak samo wierzą, wszystko. A na końcu dałem jedno pytanie. Czy macie pewność życia wiecznego zbawienia? Powiedziałem, że nie można mieć pewności. Dlaczego? No, bo nikt nie wie, co jutro będzie. A dlaczego nie miały pewności? Bo nie miały Boga w swoim życiu. Bo ich życie nie było świątynią ducha świętego. Bo nie żyły według Bożej Woli, tylko według swoich własnych pragnień i dożyć. zaś, którzy go przyjęli, Dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy narodzili się nie z krwi, ani z cielesnej woli, ani z woli mężczyzny, lecz z Boga. Nocy wtedy, gdy człowiek wejdzie w głębię Bożej miłości, doświadczy wszechpotężnej mocy Bożej, objawionej trzeciego dnia też po śmierci Chrystusa, Jego zmartwychwstania, gdy Bóg zbudził wtedy zmartwychwstwego Syna. Wtedy będzie mógł doświadczyć prawdziwego życia z Bogiem. Ani śmierć, ani piekło, ani jakiekolwiek moce ciemności nie były w stanie i nigdy nie będą w stanie zniweczyć Bożego dzieła odkupienia człowieka. Nie będą w stanie przeciwstawić się potężnej mocy Bożej. Dla naszego Boga nie ma rzeczy niemożliwej. Do Niego. Należy zwycięstwo, moc i chwała. Gdzież jest o śmierci, czytamy, zwycięstwo Twoje, gdzież jest o śmierci żądło Twoje, ale Bogu niech będą dzięki, który nam daje zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. A w prorocy Izajasza czytamy: Bóg mówi, że gdy będziesz przechodził przez wody, przez ogień, to nic się nie zmuszczy. Bo ja będę stał. Ale oczywiście będziemy przechodzić. Przez wody, które będą chciały nas zadać, przez ogień, który będzie chciał nas palić. Będziemy przechodzić. Ale Bóg będzie z nami i da nam zwycięstwo. Wróćmy, drodzy uwagę na to, że Bóg nie jest zainteresowany. Jak to coraz częściej można usłyszeć, Budowaniem naszego jakiegoś dobrobytu na Ziemi. Budowaniem czegoś dobrego w naszym życiu, tutaj, tym ziemskim. On pragnie naszej wspaniałej, naszego udziału, tej wspaniałej wieczności tam w Jego chwale. Dlaczego Bóg dopuszcza, aby jego dzieci, jego lud Przechodził tak wielkie uciski i prześladowania. Jeżeli do niego należy wszelka moc na niebie i na ziemi, Gdzież się zbóg? Czasami wielu chrześcijan pyta się. Dlaczego? Ja muszę tak cierpieć? Dlaczego mnie to musi dotknąć? Dlaczego? Dlatego, drodzy, aby objawić całą potęgę swojej miłości, swojej świętości i sprawiedliwości aby objawić całkowitą potęgę swojej mocy i władzy i chwały, aby wykształtować w nas obraz swojego Syna umiłowanego. Liście do Filipia na apostoł Paweł w trzecim rozdziale <coughs> mówi, znaleźć się w nim, wiersz dziewiąty, nie mając własnej sprawiedliwości opartej na zakonie, Lecz tę, która się wywodzi z wiary Chrystusa, sprawiedliwość z Boga na podstawie wiary, żeby poznać Go i doznać mocy zmartwychwstania Jego i uczestniczyć w cierpieniach Jego, stając się podobnym do Niego w Jego śmierci. Oto jest cel Boży, który przyświeca względem Jego dzieci, względem Ciebie, jeżeli Mu żyliśmy. Mąż Boże, apostoł Paweł, w swej modlitwie, drodzy, dlatego też prosi Boga, aby obdarzył nas pełnym poznaniem Bożego dzieła odkupienia. W liście do Efezjan, w pierwszym rozdziale, czytamy w wierszu dziewiętnastym, aby oświecił oczy serca waszego, abyście wiedzieli, jaka jest nadzieja, do której was powołał, jakie bogactwo uchwały Jego jest udziałem świętych w dziedzictwie Jego. Jak nadzwyczajna jest wielkość Jego mocy wobec nas, którzy wierzymy dzięki działaniu przemocznej siły Jego, jaką okazał Chrystusie, gdy wzbudził Go z martwych i posadził po prawicy swojej w niebie, wszelką nadziemską władzą i zwierzchnością i mocą i panowaniem, i wszelkim imieniem, jakie może być wymienione nie tylko w tym wieku, nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym. I wszystko podał pod nogi Jego, a jego samego stanowił ponad wszystkim głową Kościoła, który jest ciałem Jego, pełnym tego, który sam wszystko we wszystkim wypełnia. nie lekceważmy czasu Bożej łaski, ponieważ nadchodzi dzień, gdy ten czas się skończy. Nie lekceważ Bożej łaski, jaką Bóg dzisiaj okazuje wobec Siebie ale otwórz swoje serce dla Bożej miłości i Bożej mocy. Aby Bóg mógł całkowicie zniszczyć naszych serca, nas, nas to stare życie, wraz z wszelkimi jego pragnieniami, korządliwościami, celami, i aby darował tak naprawdę to nowe życie w Chrystusie. W nadziei rychłego przyjścia Chrystusa po obludowaniu Pan Jezus Wkrótce przyjdzie, ale przyjdzie, by zabrać tych, którzy Jego oczekują. I to się stanie na pewno. A nie chcemy, bracia, abyście byli w niepewności co do tych, którzy zasnęli. Abyście się nie smucili, jak drudzy, którzy nie mają nadziei. Albowiem jak wierzymy, że Jezus umarł i zmartwychwstał, tak też wierzymy, że Bóg przez Jezusa przywiecie z Nim tych, którzy zasnęli. A to wam mówimy na podstawie słowa Pana, że my, którzy pozostaniemy przy życiu, aż do przyjścia Pana, nie wyprzedzimy tych, którzy zasnęli. Gdy sam Pan nadany rozkaz na głos Archanioła, trąby Bożej stąpił z nieba, wtedy najpierw powstaną ci, którzy marli w Chrystusie, potem my, którzy pozostaniemy przy życiu, razem z nimi porwani będziemy w po obłokach w powietrze na spotkanie Pana i tak zawsze będziemy z Panem. Przeto pocieszajcie się nawzajem tymi słowami. Gdy przyjdą doświadczenia utrapienia. w tym życiu, ufaj Bogu, że Bóg cię przez nich przeprowadzi. Czy ode mnie, czy nie, nie wiem, ale przeprowadzi cię zwycięsko. I trwaj w tej nadziei, że to, co czyni, to czyni również do co aby wykształtować tobie, nas, obraz swego syna, aby gdy przyjdzie, Zabrać was do swojej chwały. A dzień Pański nadchodzi, czas się przybliża. Pan Jezus powiedział: Spójrzcie na to, co się dzieje, i zobaczcie, że blisko jest Pan. Amen. Amen. Będziemy się modlić.